Rio de Janeiro. Sama nazwa przywodzi na myśl obrazy skąpanych w słońcu plaż, zaraźliwego rytmu samby i tętniącej energii karnawału. Rio to miasto kontrastów, gdzie nowoczesna metropolia styka się z fawelami wczepionymi w zbocza wzgórz. Jednak pośród tej miejskiej mozaiki kryje się bogate dziedzictwo kulturowe, tkanina utkana z tradycji, obyczajów i wyjątkowego spojrzenia na życie, miłość i zmysłowość. Rio de Janeiro to coś więcej niż tylko ładna buźka. To miasto z duszą, serce, które bije w rytmie jego mieszkańców. Aby naprawdę zrozumieć Rio, trzeba zanurzyć się pod powierzchnię, poza atrakcje turystyczne, w samo serce różnorodnych dzielnic. Mieszkańcy Rio, znani jako Cariocas, słyną ze swojej serdeczności, otwartości i radości życia. Życie w Rio toczy się na świeżym powietrzu, na plażach, ulicach i w niezliczonych barach i kawiarniach, które wylewają się na chodniki. Chociaż Rio słynie ze swoich plaż, jego prawdziwe piękno tkwi w bogactwie kulturowym. Od rdzennych korzeni, przez portugalską przeszłość kolonialną, po wpływy kultury afrykańskiej, Rio to tygiel tradycji i obyczajów. Ta mieszanka wpływów ukształtowała każdy aspekt życia Cariocas, w tym ich podejście do miłości, związków i seksualności. Jednym z najbardziej urzekających aspektów kultury Rio jest swoboda i otwartość Cariocas w kwestii ludzkiego ciała i zmysłowości. Maleńkie bikini na plażach, zmysłowe ruchy samby i namiętne teksty piosenek to wszystko wyraz tej kulturowej akceptacji. Ta otwartość wykracza poza sferę fizyczną, obejmując szerszą akceptację różnych form miłości i związków. Aby zrozumieć niuanse perspektywy kobiet z Rio na temat miłości i intymności, należy najpierw poznać historyczną mozaikę, która ukształtowała ich świat. Rio de Janeiro z kolonialną przeszłością i żywą mieszanką wpływów rdzennych, afrykańskich i europejskich ma złożoną historię, która wciąż szepcze w duszy miasta. Wieki temu portugalski kolonializm rzucił długi cień na brazylijskie społeczeństwo, wpływając na normy społeczne i oczekiwania wobec kobiet i ich ról. Ciężar tego patriarchalnego systemu, choć stopniowo ewoluuje, wciąż rezonuje w niektórych zakątkach społeczeństwa.
Jednakże niezłomny duch kobiet z Rio, napędzany trwałą siłą ich afrykańskiego i rdzennego dziedzictwa, zawsze dążył do przedefiniowania tych granic. Echa afrykańskich tradycji, z naciskiem na wspólnotę i świętowanie, pulsują w żyłach kulturowej tożsamości Rio. Od rytmów samby po żywe kolory, które malują miasto podczas karnawału, wpływ Afryki jest niezaprzeczalny. Mimo historycznej obecności machismo, kobiety z Rio konsekwentnie kwestionowały tradycyjne role płciowe. Rio de Janeiro tańczy we własnym rytmie, tętniącym pulsie, który przenika każdy aspekt życia, od tętniących życiem targowisk po intymne chwile dzielone między kochankami. Miłość w Rio to namiętny romans, wir emocji wyrażanych poprzez muzykę, taniec i wielkie gesty. Cariocas, znani ze swojej serdeczności i otwartości, często noszą serca na dłoni. Cenią sobie spontaniczność, wierząc, że życie jest zbyt krótkie, by ukrywać swoje prawdziwe uczucia. Kobiety z Rio, akceptując swoją zmysłowość, często szukają partnerów, którzy mogą zaoferować coś więcej niż tylko przelotną namiętność. Cenią inteligencję, poczucie humoru i wspólne cieszenie się życiem. Cechy, które wykraczają poza fizyczną atrakcyjność. W XXI wieku Rio de Janeiro znajduje się na rozdrożu, miasto zmagające się z przeszłością, jednocześnie otwierając się na wiatr zmian. Tradycyjne wartości i oczekiwania społeczne są kwestionowane przez nowe pokolenie cariocas, pragnące przedefiniować miłość, związki i to, co znaczy być kobietą we współczesnej Brazylii. Rozwój mediów społecznościowych i zwiększony dostęp do informacji wystawiły młode cariocas na różnorodne perspektywy i globalne trendy. Ta ekspozycja napędza rosnącą świadomość równości płci, wyzwolenia seksualnego oraz znaczenia zgody i szacunku we wszystkich związkach. Tradycyjne role płciowe są kwestionowane, a w związkach rosną oczekiwania dotyczące partnerstwa i równości. Kobiety zdobywają wyższe wykształcenie, budują kariery i domagają się uznania za swój wkład w społeczeństwo, zarówno w domu, jak i poza nim.
Rio de Janeiro, miasto skąpane w słońcu i pieszczone przez morze, emanuje aurą zmysłowości, która jest tak naturalna jak morska bryza.
Od żywych kolorów zdobiących ulice, po rytmiczny puls samby, który rozbrzmiewa w jego dzielnicach, Rio zachęca do akceptacji piękna ludzkiej formy i mocy zmysłowego wyrazu. Ta wrodzona zmysłowość nie jest jedynie powierzchowna, płynie głęboko, odzwierciedlając kulturową akceptację ludzkiego ciała i jego pragnień. Nie chodzi o uprzedmiotowienie, ale raczej o celebrację siły życiowej, uznanie piękna tkwiącego w naszej fizyczności. Kobiety z Rio w szczególności uosabiają tę zmysłowość z wdziękiem i pewnością siebie, które są zarówno urzekające, jak i dodające im mocy. Ich zmysłowość nie jest przedstawieniem, ale przedłużeniem ich istoty, naturalnym wyrazem kobiecości. Kobiety z Rio, jak kobiety wszędzie, są wielowymiarowymi jednostkami z własnymi wartościami, pragnieniami i granicami.
Obraz brazylijskiej seksbomby, często przedstawiany w mediach, to karykatura, uproszczona i często niedokładna reprezentacja różnorodnych i złożonych kobiet, które nazywają Rio de Janeiro swoim domem. Kobiety z Rio to artystki, przedsiębiorczynie, matki, aktywistki i marzycielki. Są silne i odporne, poruszające się po społeczeństwie, które może być zarówno ekscytujące, jak i pełne wyzwań. Ich poglądy na miłość, związki i intymność są tak różnorodne, jak kolory karnawałowej parady. Niektóre hołdują tradycyjnym wartościom, szukając długotrwałych związków i przedkładając rodzinę ponad wszystko. Inne zmieniają reguły gry, kwestionując oczekiwania społeczne i odkrywając nietradycyjne związki, które priorytetowo traktują osobistą satysfakcję i wzajemny szacunek. W mieście, gdzie sakrum i zmysłowość często się przeplatają, nic dziwnego, że rytuały odgrywają ważną rolę w życiu kobiet z Rio. Te rytuały, przekazywane z pokolenia na pokolenie lub przyjmowane jako osobiste wyrazy duchowości, oferują poczucie więzi, celu i wzmocnienia. Niektóre rytuały mają korzenie w brazylijskich synkretycznych tradycjach religijnych, łączących elementy katolicyzmu z religiami afrykańskimi, takimi jak candomblé i umbanda. Te tradycje często czczą żeńskie bóstwa związane z naturą, płodnością i miłością, dając kobietom źródło siły i przewodnictwa. Inne rytuały są bardziej osobiste, koncentrują się na dbaniu o siebie, urodzie i kultywowaniu wewnętrznej siły. Te rytuały, czy to starożytne, czy współczesne, publiczne, czy prywatne, oferują wgląd w bogate życie wewnętrzne kobiet z Rio.
Rio de Janeiro, często nazywane Cidade Maravilhosa, cudowne miasto, może wydawać się wirem energii, kalejdoskopem doświadczeń, które mogą być zarówno ekscytujące, jak i przytłaczające. Wśród tego tętniącego życiem chaosu, kobiety z Rio poruszają się po zawiłościach miłości i związków z połączeniem namiętności, pragmatyzmu i głębokiego uznania dla więzi. Znalezienie miłości w Rio jest często opisywane jako przygoda, podróż pełna nieoczekiwanych spotkań, ukradzionych chwil i odurzającego rytmu samby. Cariocas, znani ze swojej serdeczności i otwartości, nie boją się wyrażać swoich uczuć, a początkowa iskra pociągu może rozpalić się z intensywnością tropikalnej burzy. Kobiety z Rio, akceptując swoją zmysłowość, często szukają partnerów, którzy mogą zaoferować im intelektualną stymulację, inteligencję emocjonalną i wspólne cieszenie się życiem. Cenią sobie uczciwość, szacunek i poczucie humoru. Cechy, które pozwalają przetrwać burze, które nieuchronnie pojawiają się w każdym związku. W sercu tętniącej życiem kultury Rio leży głęboki szacunek dla matki rodu, postaci, która uosabia siłę, odporność i niezłomnego ducha rodziny. Jest sercem domu, strażniczką tradycji i przewodnim światłem dla pokoleń. Jej wpływ wykracza daleko poza sferę domową, kształtując wartości i perspektywy całego społeczeństwa Cariocas. W wielu rodzinach to matka rodu spaja rodzinę, często łącząc wiele ról: opiekuna, żywiciela rodziny i powiernika. To ona słucha z otwartym sercem, udziela mądrych rad i rozdziela miłość i dyscyplinę w równym stopniu. Jej mądrość, często zdobyta przez lata radzenia sobie z zawiłościami życia, jest źródłem siły i przewodnictwa dla jej dzieci i wnuków. Wpływ matki rodu na to, jak młodzi Cariocas postrzegają miłość i związki, jest ogromny. Choć może wyznawać tradycyjne wartości, matka rodu z Rio nie jest przeciwna zmianom. Kobiety z Rio de Janeiro poruszają się po delikatnej linie, łącząc swoje dziedzictwo kulturowe z tworzeniem własnych ścieżek w szybko zmieniającym się społeczeństwie. Są spadkobierczyniami bogatej mozaiki tradycji i wartości, a jednocześnie stoją na czele ruchu na rzecz większej równości, autonomii i samowyrażenia. Z jednej strony wychowują się z głębokim szacunkiem dla rodziny i tradycji, wartości często wpajane przez silne postacie matek rodów. Uczą się znaczenia lojalności, współczucia i podtrzymywania bliskich więzi rodzinnych.
Z drugiej strony są narażone na globalne wpływy poprzez edukację, media i podróże, co otwiera ich umysły na różne perspektywy i możliwości. To balansowanie wymaga zręczności, chęci do uhonorowania przeszłości, a jednocześnie otwierania się na możliwości przyszłości. Droga do równości płci w Rio de Janeiro, jak w wielu częściach świata, jest procesem ciągłym, naznaczonym zarówno postępami, jak i wyzwaniami. Podczas gdy tradycyjne role płciowe utrzymują się w niektórych kręgach, nowe pokolenie kobiet z Rio aktywnie kwestionuje status quo, przełamuje bariery i tworzy bardziej inkluzywne i sprawiedliwe społeczeństwo. Zabierają głos przeciwko przemocy ze względu na płeć, domagają się równej płacy za równą pracę i walczą o większą reprezentację w polityce i na stanowiskach kierowniczych. Kwestionują stereotypy, odmawiając bycia definiowanymi wyłącznie przez swój wygląd lub rolę w rodzinie. Coraz więcej kobiet podejmuje kariery w dziedzinach tradycyjnie zdominowanych przez mężczyzn, takich jak nauki ścisłe, technologia, inżynieria i matematyka. Kobiety z Rio są wytrwałe, czerpiąc siłę ze swojej zbiorowej historii odporności i napędzane głęboko zakorzenioną wiarą w swoje prawo do równości i samostanowienia. Spojrzenie kobiety z Rio to siła, z którą trzeba się liczyć. To spojrzenie odzwierciedla duszę samego Rio de Janeiro, tętniącą życiem, bezkompromisową i pełną życia. To spojrzenie, które może przekazać tysiąc niewypowiedzianych słów, od żartobliwego flirtu po zawziętą determinację, od ciepła matczynej miłości po bystry dowcip doświadczonego obserwatora ludzkiej natury. To spojrzenie, które było świadkiem zawiłości życia w mieście kontrastów, gdzie piękno i trudności często współistnieją obok siebie. To spojrzenie, które widziało zarówno odurzające uniesienia karnawału, jak i surową rzeczywistość ubóstwa i nierówności. Ale co najważniejsze, to spojrzenie, które patrzy w przyszłość z nadzieją i odpornością. To spojrzenie, które widzi świat, w którym kobiety są cenione za swoją inteligencję, siłę i wkład w społeczeństwo. To spojrzenie, które odzwierciedla głęboko zakorzenioną wiarę w moc kobiet do tworzenia pozytywnych zmian, nie tylko dla siebie, ale dla swoich rodzin, społeczności i otaczającego je świata. Spojrzenie kobiety z Rio jest świadectwem niezłomnego ducha Rio de Janeiro, miasta, które pomimo swoich wyzwań nigdy nie traci zdolności do radości, odporności i dążenia do piękniejszego jutra.
Podążając tętniącymi życiem ulicami Rio de Janeiro, zgłębiając życie i doświadczenia jego kobiet, jedna prawda wyłania się z niezachwianą jasnością. Kobieta z Rio to siła, z którą trzeba się liczyć. Ukształtowana przez dziedzictwo kulturowe tak bogate i różnorodne jak samo miasto, uosabia wyjątkowe połączenie siły, zmysłowości i niezłomnej radości życia. Od skąpanych w słońcu plaż Ipanemy, po tętniące życiem targowiska Santa Teresa, jej obecność jest odczuwalna w każdym zakątku miasta. Jest sercem swojej rodziny, duszą swojej społeczności i siłą napędową fali zmian społecznych, które zmieniają samą tkankę brazylijskiego społeczeństwa. Jej historia to nie pojedyncza narracja, ale raczej gobelin utkany z niezliczonych nici, z których każda reprezentuje unikalne doświadczenia, perspektywy i marzenia kobiet, które nazywają Rio swoim domem. Są matki rodów, strażniczki tradycji, ich mądrość przekazywana z pokolenia na pokolenie jak cenne pamiątki. Są przedsiębiorczynie, artystki, aktywistki, ich głosy wznoszące się chórem, by zakwestionować status quo i domagać się bardziej sprawiedliwego i równego świata. I są niezliczone kobiety, które radzą sobie z zawiłościami codziennego życia z wdziękiem, humorem i niezłomnym duchem. Ich śmiech rozbrzmiewa na ulicach jak żywa melodia. Każda z nich, na swój sposób, przyczynia się do bogatego gobelinu kulturowej tożsamości Rio, świadectwa trwałej mocy kobiecego ducha.
Łatwo jest patrzeć na Rio de Janeiro przez pryzmat karnawału, olśniewającego spektaklu muzyki, tańca i pozornie bezgranicznej hulanki. Chociaż karnawał jest niezaprzeczalnym wyrazem duszy miasta, celebracją życia w jego najbardziej nieskrępowanej formie, ważne jest, aby pamiętać, że Rio to o wiele więcej niż widać na pierwszy rzut oka. Poza brokatem i piórami, poza odurzającymi rytmami samby, kryje się miasto zmagające się ze złożonymi problemami społecznymi, ubóstwem, nierównościami i uporczywymi skutkami patriarchalnej historii. I to właśnie w tych zawiłościach prawdziwa siła i odporność kobiet z Rio przebijają się najmocniej. Nie są one definiowane przez stereotypy, które często się im przypisuje, brazylijskiej seksbomby czy egzotycznej inności. Są matkami, córkami, siostrami, przyjaciółkami. Ich życie to gobelin utkany z miłości, straty, śmiechu i codziennej walki o lepszą przyszłość dla siebie i swoich rodzin.
Aby naprawdę zrozumieć kobiety z Rio, trzeba spojrzeć poza powierzchnię, poza broszury turystyczne i filtry na Instagramie i zaangażować się w serce i duszę miasta. To w codziennych chwilach, we wspólnym śmiechu przy cafezinho, w namiętnych dyskusjach o polityce i zmianach społecznych, w niezachwianym wsparciu rodziny i społeczności objawia się ich prawdziwa esencja. Gdy słońce zachodzi nad kultową sylwetką głowy cukru, rzucając złoty blask na miasto, trudno nie wzruszyć się niezłomnym duchem Rio de Janeiro. Pomimo wyzwań, miasto pulsuje siłą życiową, która jest zarówno ekscytująca, jak i inspirująca. A w sercu tej tętniącej energii są kobiety z Rio, ich głosy, ich historie, ich marzenia, tworzące gobelin nadziei i odporności, który przekracza granice i pokolenia. Ich podróż nie dobiegła końca. Wciąż są bitwy do stoczenia, bariery do pokonania i marzenia do zrealizowania. Ale jedno jest pewne. Kobiety z Rio stawią czoła przyszłości z tą samą siłą, wdziękiem i niezłomnym duchem, które niosły je przez wieki zmian i transformacji. Ich historia przypomina, że prawdziwe piękno tkwi nie tylko w wyglądzie fizycznym, ale w głębi charakteru, bogactwie doświadczeń i niezłomnym dążeniu do bardziej sprawiedliwego i równego świata. To historia, którą warto opowiedzieć, uczcić i podzielić się nią, ponieważ niesie w sobie uniwersalne przesłanie nadziei, odporności i trwałej mocy ludzkiego ducha. Dopóki rytm Rio będzie bił, głosy jego kobiet będą inspirować, prowokować i urzekać świat.